Musiałem być naprawdę ostrożny. Jeden błąd i mogłem stracić serce, a gdy stracę wszystkie, dostanę. Podczas lutowania chestów miałem okazję ujrzeć takie projekty jak Statua Wolności Hozota, ogromną lodówkę Flameusza oraz Kenziego, czy Fomiego.
Turbosprężarkę
Zanim to się stało, to podczas podróży Netherem zginąłem, przez to straciłem jedno serce. Jako pierwszy zdobyłem też elytrę. W tym samym czasie nieśmieszny został zabity przez Blookera, co zaostrzyło konflikt. Następnego dnia mój teammate, czyli Blooker, zabił mnie. To nie jest śmieszne! Blooker! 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 Również nawiązywał sporo sojuszy. Wędrując po Netherze, spotkałem go. Był on cały netherite'owy.
Kenzim, moim ziomem, polecieliśmy na bardzo dalekie kordy, żeby zbudować.
Narodowy.
Nie chce mi się wciul, ale chuj, lecimy budować to dalej. Oczywiście jestem takim budowniczym, że to być takie piękne.
W tym tygodniu na Anarchii SMP, czyli serwerze bez żadnych zasad, wydarzyło się naprawdę dużo.
Dzień dobry.
Narobiliśmy sobie paru wrogów.
Wszedłem do Netheru, jako pierwszy znalazłem fortecę, wyfarmiłem blazy i spotkałem się z moim pierwszym sojusznikiem, czyli Skalmarem.
Nie, nie! Nie!
Jest lawy kaścik, co nie?
Tak, <clears throat> jestem gotowy. Pokaż.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Po twojej pysznej zupie.
Jest jedna funkcja, która nam się dzisiaj przyda. Mianowicie, dynię można założyć, co ogranicza znacząco wizję.